W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, składam Ci dzięki za to, że w swej nieskończonej dobroci powołałeś do istnienia dobre anioły. Wiem, że dzięki nim przeżyłam wszystkie trudne życiowe chwile. To one napełniały mnie siłą wtedy, gdy brakowało mi nadziei. Dziękuję za ich cudowne wsparcie, prosząc, byś i dziś pozwolił mi przywołać je na pomoc. Aniołowie, moi najlepsi stróżowie i wspomożyciele, tak bardzo ufam Waszej opiece, wielkiej mocy Waszej modlitwy. Wierzę, że Wy zawsze wykonujecie Boże polecenia, czuwacie nade mną, zawsze gotowi do pomocy. Tak bardzo jestem Wam za to wdzięczna. Czuję, że z Wami nic nie będzie dla mnie za trudne. Każdy życiowy problem jestem w stanie przetrwać, wsłuchując się w Wasz głos, ufając Waszemu prowadzeniu. Z Wami czuję się dobrze i bezpiecznie, jak z najlepszymi przyjaciółmi. Dobrzy aniołowie, proszę, nigdy nie odmawiajcie mi swej opieki. Kierujcie mną, moimi wszystkimi czynami, bym zawsze była jak najdalej od grzechu, bym zawsze żyła w zgodzie z Bożymi przykazaniami. Ufam Waszej niebiańskiej mądrości, dlatego błagam, oświecajcie mój umysł, by moje życie było pełne dobra i piękna. Święci aniołowie, tak bardzo Was kocham i tak bardzo potrzebuję. Czuję Waszą kojącą obecność i dzięki temu staję się silniejsza. Dzięki temu zbliżam się coraz bardziej do Boga Ojca w niebie. Oddaję się Waszej opiece. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!